Siemanko, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Damian z kanału Dami Sport HD. Jak obiecałem, tak zrobiłem, ponieważ słuchajcie, doszła do mnie paczuszka, którą już musiałem odpakować w sumie, ale wam pokażę, bo dostałem paczkę od mojego bardzo dobrego przyjaciela, za co bardzo serdecznie dziękuję. Jeszcze nie raz mu będę dziękował na tym materiale, także zobaczycie sobie za chwilkę, co mi przysłał tak zwany DarkBoyZbo, więc mam nadzieję, że wam się to podoba. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, tylko pamiętajcie przycisk tam na dole. Przepraszam was za mój nieład, za te włosy, ale no słuchajcie, zapuszczam sobie fryzurę, chcę zobaczyć, jak będę wyglądał. Wiem, że broda może troszeczkę za długa, ale już niedługo troszeczkę mała kosmetyka twarzy na pewno będzie zrobiona, także nie przedłużam, rozpoczynam. Mała informacja jeszcze do Was, zmieniają się godziny nadawania na Twitchu. Będziemy streamować w czwartki, w piątki, tylko już na razie, ponieważ ja już od niedzieli wyjeżdżam do pracy, także tylko czwartek i piątek wchodzi w grę, żeby można było streamować. No i słuchajcie, no i przede wszystkim jest coś najważniejszego, coś, co bardzo mnie ucieszyło, coś, co było dla mnie przez jakiś czas niemożliwe do zrealizowania, ale w końcu to się pojawiło, więc zaraz Wam pokażę, co to jest, także let's go. Jak widzicie, kamera PlayStation Eye, czyli kamerka do PlayStation 4, którą mam zamontowaną na telewizorze. Oczywiście konsola jest pod spodem. No i jeszcze kilka małych drobiazgów, których Dark wysłał do mnie, w razie czego to Wam zaraz pokażę wszystko po kolei, jak leci. Widzieliście kamerkę, więc teraz Wam pokażę drugą część tej paczki. Oczywiście już rozpakowałem, tak jak Wam mówiłem, więc zobaczmy, co tutaj się dzieje. Paczka oczywiście swoją drogą jest bardzo ładnie zapakowana. Muszę Dawidowi oddać hołd. I słuchajcie, powiedziałem ostatnio na live, że będę chciał zrobić retro karierę Alexa Huntera. No i patrzcie, co mi Dark wysyła. FIFA 19, ostatni element, którego mi brakuje do skończenia tej kariery, czyli kariera Alexa Huntera. Ponieważ nie będę przechodził już FIFA 17, bo już to już nieraz widzieliście. Oczywiście płytka, żeby nie było. Jest też oczywiście kod. Czy coś tam jeszcze Dark może schował, bo Dark lubi takie rzeczy robić. Nie, tutaj są książeczki, jakieś karty, turniej przedsezonowy, zacznij sezon online, stwórz drużynę z przyjaciółmi. Tu mamy oczywiście, co tutaj jest, UEFA Champions League, która została pierwszy raz wprowadzona w ogóle. No i tutaj mamy oczywiście też moduł PlayStation. Tutaj mamy, no, witamy w przyszłości grania, no coś takiego. Wiem, że się nie ma czym jarać, znaczy jarać się można, wiadomo, że to już nie, jak to nie jest PS5, no wiadomo, no PS5 to jest PS5, ale no jednak się jara mimo wszystko, więc naprawdę za takie coś bardzo serdecznie dziękuję. Ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ DarkBoyZbo jeszcze postanowił wysłać mi taką piękną kartkę z miejscowości swojej i napisał tak. Siema Dami, wysyłam Ci kamerkę i grę w ramach donata DarkBoyZbo. Popatrzcie sobie tutaj, żeby nie było, że tutaj coś jest ściemniane. Kartka doszła, bardzo ładna w ogóle. Dziękuję w ogóle za takiego ładnego fanarta. Zostawię sobie tą kartkę oprawię w ramki, bo nie wiem czy ten, bo też mam rodzinę w Rudzie Śląskiej, więc pozdrawiam całą Rudę Śląską.
No i najważniejsze, tutaj mamy... O, tego nie widziałem. DarkBoyZbo FIFA Lego Sunia. Popatrzcie. Czyli to jest już taki jakiś znak firmowy. Tutaj mamy znak firmowy Darka, czyli Dawida. Więc zobaczcie sobie, tutaj może ja wam tak w przybliżeniu dam. Więc bardzo, bardzo fajnie to wygląda, ładnie wydrukowane. Więc no nie ma się do czego przyczepić. A, jeszcze <laughs> Dark to jest kurde wariat, patrzcie na to. Dark mi wysłał gałganiarza, tą figurkę, którą tutaj nagrywał, dawał tutaj na, oczywiście na Insta Stories, na Instagrama, swoją drogą dam wam link w opisie. Taka figureczka, myślę, że wam podpasuje, tylko czekajcie, tylko żeby sobie to wyzoomowało. Nie wyzoomuję, to może tak go pokażę. I tu są jakieś takie fanciki, super sprawa, jakiś taki mini telefon, zobaczcie jak to tylko smaczku dodaje. Poczekajcie, spróbuję to przyłożyć tak o. Nie da rady, ale to jest taki mini telefon, coś naprawdę fajnego i taki bidon na rączkę, który można tutaj mu tutaj dać i on go będzie ładnie sobie trzymał, także super sprawa. A tutaj coś jeszcze jest. No ale fajnie, fajny taki prezencik. Czyli mamy tutaj już kolejny, mamy tak, mamy fanarta. Oj, coś poleciało, zaraz to podniesiemy. Mamy fanarta, mamy też oczywiście kamerkę, mamy grę i mamy kartkę, mamy pocztówkę. Więc teraz przechodzimy, co tutaj jeszcze Dark pochował. No tutaj to są dane jego, więc danych wam tutaj nie pokażę, więc to sobie mogę spokojnie wyrzucić do śmietnika. Coś tam jeszcze jest. Zaraz zobaczymy, co tam Dark pochował. Nie! Nie, no gościu, szanuję, naprawdę. No. Kto nie pamięta tych gum, to jest dla mnie oczywiście nie prezerwatyw. Kto nie pamięta tych gum za czasów szkolnych, to ja nie wiem. Za czasów dzieciaka. Patrzcie, co mi wysłał. Guma turbo. Mamy tutaj czerwoną, niebieską, zielona i czerwona. Także jest tutaj fajnych. Jedna była żółta, ale już sobie postanowiłem jedną właśnie tak wsunąć. Mamy tyle tych gum, więc ja bardzo serdecznie Ci dziękuję, Dawid, za świetną paczkę. Jesteś mega gościem. Oczywiście paczka oczywiście została już przeze mnie otworzona, więc następny live już będzie z kamerki. Tak jak żeście chcieli, tak już będzie. Także nie przedłużam, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję mojego kanału, a w dole możecie napisać szacun DarkBoyZbo, bo to, co chłop odwalił, to jest niesamowita rzecz. No i tylko zostaje mi jedno, tylko serdecznie powiem wam tylko szczerze, podziękować mu za wszystko. Patrzę, czy coś się jeszcze tu nie zgubiło, ale jeszcze nie. Dobra, to już wszystko mamy. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za ten materiał. Przypominam, żebyście zostawili łapkę w górę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Tylko pamiętajcie przycisk na dole, a link do kanału DarkBoyZboya będzie obstawiony właśnie na małpie. Taką małpę damy i tylko jego oznaczymy, żeby tylko wiedział, że ten film jest specjalnie dla niego dedykowany. Także to był Damian z kanału Dami Sport HD. Na razie, papa i chcieliście to mać. Kamerka już będzie gotowa na następnego live'a. Piona!